Musicie mnie ocenić, ale dobra, cicho! Cisza! Cisza!
Nie.
Spójrzcie na mnie.
No to on!
Gramy... Y, y, spier...
Ty jesteś taki? Ej, to jest ten od tej...
Siem... Sorry.
A ja cię skądś kojarzę, tylko nie wiem skąd.
Siema!
Elo. Hejka!
Co?
Franio, możemy zdjęcie?
O, o! Nie, pierdzielisz!
Tak, można wypożyczyć u mnie rowery, dwa. Najnowsza kolekcja, rower miejski.
Czekaj, screena, weź się ustaw!
Pierdolę, mam dosyć.
O Jezus, nie! Nie, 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 nie.
Aż taki k***a jestem brzydki?
No, y...
Siema.
Ile macie lat?
piętnaście.
A ty?
trzydzieści. <laughs> Halo, ile masz lat?
To pytał.
Siema, ile masz lat?
To jest ten...
No co, no taka jest prawda. Taka jest prawda, no. Yy, udostępniłem to, no bo... Franio repost, ty konfidencie! Konfident dwa, konfident... Skąd wy wiecie w ogóle, że ja repostuję to? Yy, chcesz kupić używane ciuchy? Yy, które już na mnie się nie mieszczą? Znaczy używane, ale jakości stuprocentowej, najlepszej możliwej yy, i tak dalej. Tutaj jakieś, zobaczcie, nowe, pyk, pyk, pyk. Tutaj jakieś mafia, tutaj buty, kurwa, In the world, nieudany skok na kasę. Majka dostaje z tego procent, także kto chce wspomóc yy, Majkę, no to ten, to, to tutaj. Dobra? Ej, mam ochotę na śmieszny telefon. Daj mi jakąś miejscowość. Miejscowość, napisz, skąd jesteś. Rogalin. Rogalin Hotel.
Dzień dobry, recepcja hotelu Platan Karolina Szymanek.
Halo, proszę pani, pokój sto trzydzieści siedem, szybko! Woda mi leci z rury, nie wiem, o co chodzi.
Jaki pokój?
sto trzydzieści siedem!
Nie mamy takiego. trzysta cztery.
trzydzieści siedem, trzydzieści siedem!
Nie mamy trzydzieści siedem.
Halo! Jaki, jaki to jest, Maja, jaki to jest pokój? Halo! Maja! Z rury drugi w prawo od wejścia! Na, do tego korytarza!
Pan się źle dodzwonił. Chrza- Platan Chrzanów.
Halo!
Platan Chrzanów, pan się źle dodzwonił.
W Platanie jestem!
W Chrzanowie, do Chrzanowa się pan dodzwonił.
Tak, w Chrzanowie jesteśmy! Szybko, kurwa, dzwoń, nie, dzwoń po straż pożarną!
trzysta szesnaście pan jest?
Tak!
Już do pana biegnę.
Szybko. Dobra, co ja odje... Przepraszam, jak ktoś tam jest. Przepraszam, nie powinienem. Dziwnie, moje A D H D mi się odpaliło. Dobra, wychodzimy. Co ja w ogóle odjebałem? Co, na co ja wpadłem? Kurwy, dwadzieścia cztery house, dwie kurwy, to nie jednej? I zobacz, ja dostaję takie S M S od jakichś debili. To jest groom, grooming, czy jakoś tak to się nazywa. Goofing? Coś takiego. To Maja na tapecie. A, tapecie. Nie, ja mam majowe, ale nie powiem wam. Kur... Nie widzieliście, nic nie widzieliście. Dobra, nie ma. Yy... dwadzieścia zestawów robimy. Klasycznie, nie? Czyli bułeczki, dwadzieścia bułeczek. Maja, ty chcesz jedną bułę dla żula? Chcesz jedną bułę dla żula? No dobra. Dobra, idę, pa! Ej, ciekawe, czy ktoś mnie ogląda i łowi ryby. Bo teraz jest pogoda właśnie na ryby. Po deszczu bardzo wychodzą ryby. Wychodzę z dziupli. Tłum taki, jakbym był na dropie Supry. Sorry, wiesz, gdzie jest Carrefour najbliższy?
Tutaj jest. No, w Arkadii.
A, w Arkadii. Dobra, pa. Ej, i pijemy piwo? Bo ten, żony nie ma. Znaczy uciekłem od żony z domu, żeby wypić piwo. Ej, wyobra- wiecie, że są tacy ludzie normalnie, którzy wychodzą z domu, żeby walnąć na przykład setę? I normalnie później, wiesz, jakieś cukierki, Orbit żują, żeby po prostu już nie, nie śmierdziało im z buzi. I taki mają styl życia, nie? Że, bo się żony boją. To jest akurat fajne. Dobra, bułeczki. Wiecie co, ja sobie wezmę, oprócz koszyczka sobie wezmę jeszcze ten cały pojazd. Bez pojazdu to jest ni huhu. I pytanie, czy wziąć im grahamkę, żeby było z błonnikiem, czy normalną bułkę im załączyć? Dobra, wezmę im... Nie, wezmę tą, bo się łatwo kroi i to jest najnormalniejsza, zwykłą. Czekaj, co ja odpalam teraz? Co ja zrobiłem? Poczekaj, bo aż wstyd, coś na mnie gapi. Ty, coś za darmo jest. Jest coś za darmo. Zajebiste. Mam już całe czoło zapocone, brawo. Dzień dobry, to coś za darmo? A, kur... Szynka to chyba eksportowa klasyczna, nie? Najlepsza jest. Nie płacą mi za to, ale serio. Zwykła wieprzowa ekspo eksportowa. Dobra, kto będzie... Jedne wieprzowe, jedne te. Jedne wieprzowe, jedne te. Jedne wieprzowe, jedne te. Najtańsze bierze. Kur... masz za cztery złote, ja wziąłem za siedem złotych. Najtańsze. Ty jesteś pojeba... Ty myślisz, że mi tylko zależy, żeby jak najwięcej oszczędzić i zrobić content? <laughs> Kojaki, kurde, pomidor teraz tutaj. Takie coś jest git? Takie coś? Dobra, wezmę malin maliniaki. Malinowe. Masło i wszystko z kanapek, nie? Jeszcze do, do, po, po kabanosie, do wszystkiego. Finu klasyczny, nie? Lecimy, co? Mordo? Ser. Ser jest niedobry. A jaki ser jest najlepszy, taki wiesz? Ja się w ogóle nie znam na serze, bo jedy, ser tylko roztopiony jem, nie? Takiego sera nie tnę. Od dziecka tak mam, że ja sera takiego zwykłego. Dobra, Carrefour, dobry ser na pewno. No jebany, no jebany mają sery.
Cześć, przeprowadzam y, taką ankietę. W jaką grę ostatnio grałeś? Tu można, czy to już zamyka pani? A, bo nikt... Okej. Stoją jak... No dobra, no, no i okej. No i wszystko jest jasne, nie? Halo?
Czakalaka crunchipsy.
Ale bezdomny ci nie będzie chipsów jadł przecież. Dobra, wszystko już? Dziękuję. Fajnie się ubierasz. No tak. Lubię dawać komplementy. Jest coś na Warszawie teraz i powie, w centrum powiedzmy, na Warszawie i powie, czy są bezdomni, czy lepiej po metrach jeździć, czy w ogóle gdzieś. Kup paczkę szlugów, zapytasz co wybiera, czy jednego szluga, czy jedzenie. Człowieku, jakbyś był bezdomnym, byś wybrał serio jednego szluga za, w zamian za jedzenie? To jest głupota. Siema mordo, fajnie się ubrałeś. Co ty uciekasz, tak? Dwa, jeszcze raz walniesz tymi drzwiami. O. Czekaj, zapalę światło. <clears throat> Dobra, dwadzieścia bułeczek. Nie ma nic. A. Chciałem wam coś pokazać, ale nie wiem, czy mogę jeszcze. Maja, chyba pokazałem. Dobra, nieważne. Nieważne co. Miałem... Dobra, wiadomość będzie ogłoszona w sobotę, jak coś. Nie teraz może. W sobotę może coś ogłoszę, nieważne co. Nic nie, nic nie było widać i tak dalej. Dobra, kabanosi. Czekajcie, przemyję, żeby było, że higienicznie wszystko. Ech, tutaj na szybciutko. Troszeczkę w kuchni mi się głos zmienia, no to jest pojebane. Dobra, żartuję. Yy, kobiety to nie tylko kuchnia. To też kibel. Dobra, żartuję, no poważnie, k***a, żartuję. Przepraszam, Maja, gdzie jest nóż? Bo wkurwiony jestem już. Maja, gdzie jest nóż? Czemu nie umyta jest zmywarka? Ale ku... czosnkiem nadaję tutaj stąd. Uuu. Kobiece roboty teraz będę robił. Faceci, to jest udowodnione, są lepszymi kucharzami. Kobiety częściej są w kuchni, no bo wiadomo, bo tak po prostu wypada. No ale faceci są lepsi, lepszymi kucharzami, no. I serio, ja w tym domu dominuję, jeżeli chodzi o kuchnię. Nie zawsze mi się chce gotować, ale zrobiłem burgery, kupiłem mięso z Carrefoura, yy, dałem sos, zrobiłem z musztardy, z majonezu, z keczupu, yy, sałatę, kotlet, yy, sos barbecue od W K Dzik, zajebisty, w ogóle swój, swoją drogą ketchup yy, zajebisty ma, jest, ma W K Dzik. Yy, cebulka, proszę, ja ciebie w takich kółkach, yy, ogóreczek tam można jeszcze wrzucić, dojeb... O Jezu! O Jezu! Te krojenie bułek będzie przyjebane. Pojebane. Krojenie bułek jest trudne. Zrobiłem taki kapelusz, jak w przedszkolu się dostawało. Nie wiem, ja nigdy bułek nie myłem na pewno. Czekaj, daj mi jakąś piosenkę. Muzyka.
Do gotowania.
Maybe we don't need no reason.
Dobra. Yy... O jebany, ile to jest roboty, człowieku. No ale to jest praca, nie? Mordą napluł do szynki i daję żulom. Nie, nie naplułem, tylko otwieram. Nie wiem, już jest po dwudziestej, a ja jeszcze nie zrobiłem nawet tych kanapek zasranych. Przez was. Kiedy, komu ja to rozdam? Maja? A ty chcesz kanapkę?
Tak.
Mać. Nie! Sam se k***a otwórz nożem, idioto! Co za debil mi radę dał. Nie dasz tego otworzyć, tej szynki. Maja? Podam ci szynkę, weź mi to otwórz. Nie pokazuję. <laughs> Szybko, proszę. Bo już nie będę dawał im...
No masz. Chodź tu. Masz.
Dobra. A chcesz kanapeczkę?
Weź wyrzuć wszystkie śmieci, to wyrzucę.
Czy co?
Wyrzuć y, śmieci, jakie tam masz w kuchni, bo idę wynieść śmieci.
A nie możesz poczekać na mnie?
A po co?
Aż zrobię i wyjdę? Czy ty tam ktoś jest? Nie no, poważnie.
No nie ma, no.
Czemu teraz chcesz wyjść? Ale to było podejrzane. Dobra, jeden będzie miał double szynkę. Dobra, jest. Szynki zrobione. No. Heja. Ej, a mogę już tego sera żółtego dziuramera nie dodawać? Ja już... Ja nie lubię sera. Tego jest mega dużo. Najgorsze jest otwieranie, może tu będzie... Weź mi otwórz te dwa sery. Masz. Oła. Ej, tych kanapek więcej jest, coś odjebałem nie tak. Czemu tu jest jedna bez szynki? Może bez pomidorka ewentualnie. Już?
Tak, a chodź do mnie na chwilę, tylko bez plecaka.
A co?
No sekundę.
Maczek chcesz? Ej, mam pytanie dla tych, co mają dziewczyny albo koleżanki tak zwane. Wy normalnie one kur... wasze też macze piją?
A jak będziesz, to y, zajedziesz?
No nie dam rady. Ale śmierdzi, jak można ser lubić? Ja nie wiem, trzeba być rozjeb... No, dobra, nie będę gadał. Maja, nie ma dla ciebie kanapeczeczki. No dobra, jest jedna dla ciebie. Masz.
Dobra, weź to.
Dobra. Żart, no ale... Pomidory malinowe. Za dziesięć złotych cztery pomidory, nie? To jest też pojebane, jak ta cena rośnie. Czemu inflacja dotyka takie coś jak pomidor? Co przecież, co ma inflacja do pomidora? To jest wszystko to samo. Jeden pomidor dwa pięćdziesiąt. Na jednym człowieku krzaku rośnie ci z dwadzieścia pomidorów. A tych krzaków w tych szklarniach mają po trzy miliony. Mm, mm. Jak ty kroisz, to nie ciasto. Ja nie wiem. Ja nawet według was kanapek nie potrafię zrobić. No przestań już. Kroję jak człowiek, normalnie kroję. No już naprawdę. Niektórzy mi... To będzie dla mnie. Czas na nagrodę. Mm. Mm.
Mm. Dam dla Majki jedną. Maja! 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 Chcesz kanapkę? Masz! Już normalną. A ja mam kamerę.
No to weź ją.
To masz, ja tyłem jestem, masz.
No to połóż mi ją na talerzu.
<laughs> A ty masz tak zakryta? Daję ci tu, nie odwracaj się. Już. A Coca-Coli to mi nie dałaś. Git, szybkie poszło. Bo te pomidory to kroisz jeden na, na dziesięć kawałków. Nie zjem dwudziestu bułek na kolację, to jest wszystko dla bezdomnych. Każdy będzie miał osobny zestaw, każdy z kabanosem będzie miał. Dobra, zabijamy. <clears throat> Zrób Majce jedzenie. A co, jak kanapeczka? Pyszna była? Bo to była kanapeczka od mężaczka. Kurde, folia mi się zbugowała. Oj, pane. Maja, zrobisz mi tak, żeby folia miała jeden kierunek jakby? Co tak rybą tu śmierdzi? A co ty kur... tu dałaś jeszcze? Dzieci w Afryce nie mają w co kanapek owijać. W sumie kanapek też nie mają. Nie idą za dziesięć minut do domu. Gdzie ci bezdomny do domu pójdzie? Człowieku, jest deszcz. Prawdopodobna destynacja bezdomnych to jest po prostu metro. A jak żul jest na keto? Dole, no to zdejmie bułkę i se wyjmie z środka szynkę. Co ty gadasz, debil? Robota dzisiaj oceniam ciężka. Cięż, ciężar roboty osiem na dziesięć dzisiaj. Przygotowanie dwadzieścia zestawów. Zakupy yy, w ciężkich warunkach, spocony. No nie, nie było, nie był to najłatwiejszy kawałek chleba, nie? Tu, dobra, jest! Woo! Pu! Worek na śmieci, od razu mówię nie, nie wyrzucam tego, tylko muszę w czymś przenieść, a to jest czysty worek na śmieci. Dobra, mamy to. Święty Mikołaj idzie.
I od kogo jesteś? Chodzę jak do siebie i jestem pod sprzętem. Ogoloną rękę mam w lateksie, mam nadzieję, że kupiłeś po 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 po.
Pa, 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 pa. Haha!
Relaks sto procent.
Okej!
Sprawdź to. Relaks sto procent. Sam podnosił poprzeczkę, łamał wszystkie zakazy.
Nie skoczyłbym za tobą w ogień, bo nic nie wypłaci, od tego w chacie mamy wodę, nóż i jeszcze dwie gaś.
Kurwa! Halo?
Yy, popracuję chwilę na twoim kompie, dobra?
Ogłoszenie na rok się wystawisz, czy co?
<laughs> Nie, no nie, ale muszę, y, muszę sobie tam coś zrobić jeszcze na office.
No dobra, dobra, tylko mi nie laguj tam.
Mogę?
Dobra, ale mi nie laguj.
Dobra.
Kurwa, nie laguj mi.
No, dobra, dobra, to nie będę. Pa.
Wręczę ci mandacik za przekroczenie.
Mówi, że musi się udać.
Ugadać mamonę, zgarnąć banknoty zielone jak dzwoni papuga.
Dobra, sorry, bo ja tak mam, jak słucham muzyki, wiesz? Sorry, że jeżeli kogoś zdenerwowałem czy coś. Po prostu się wczuwam muzykę, wiesz?
Jesteśmy w centrum, dru druhowie. Ej, dobra, są moi ulubioni bezdemni! Dobra, pytanie, czy odwiedzamy centralny, czy nie ma sensu tam iść. Zejdźmy tutaj do kanałów. No zobaczymy, no. osiemnaście zestawów mam, bo dwie kanapki zostały zjedzone. Zobaczymy. Ja strzelam, że yy, przez to, że daję dzisiaj po jednym max. Strzelam, że z dwie godzinki mi zajmie dzisiaj, wiesz? Dzień dobry. Jedzenie rozdajemy.
No to dajcie trochę.
Pan chętny? Spoko, spoko. Jak tam życie?
A jak tam człowieku kolorowy?
Wszystko dobrze? Tu jest jakiś kabanos, jakaś bułeczka, jakiś ten, coś, jakiś słodycz.
A to jeszcze ktoś drugi jest.
Gdzie jest drugi?
A, a tam stoją.
Dobra, to ja idę do niego. Dobra, dzięki. Ale ma obóz fajny, ej, szczerze, no zajebistego ma spota. Serio, jakbym był bezdomny, chciałbym mieć taki właśnie, bo ja lubię obozowiska. Ja na przykład lubię właśnie, jak mnie, w chacie sobie robiłem taki, yy, lubiłem sobie koc naciągać, wiesz, na kanapę jakby i przyczepiać go z tyłu i robić sobie taki obozowisko. Fajnie ma. Spełnia marzenia z dzieciństwa. Dobry, jedzenie rozdajemy. Akcja sponsorowana przez Kik Franio. Jedzenia pan chce? Proszę bardzo, jakaś buła, yy, jakaś ten, kabanos jakiś i słodycz, ale jak pan nie ma zębów, to może być ciężko, bo to jest taki białkowy, ale to najwyżej pan ten. Dobra, dzięki. No nie miał właśnie pan ząbków, to go ostrzegłem, że ten baton jest, bo te białkowe batony są troszeczkę twardsze od takich zwykłych, nie? I go bez zębów wydaje mi się, że nie ma szans yy, przemielić na pewno, nie? Pogryź mu tego batona z... Jak mam ci kurwa pogryźć dla kogoś batona? Co mam wziąć gryza i go oddać mu? Co teraz napisałeś w ogóle? Ty słyszysz się, co ty piszesz? Uważajcie, policja idzie, policja idzie, chowaj, chowaj, policja idzie, policja idzie, chowaj. Policja idzie, chowaj, serio. Jedzenie rozdajemy. Yy... Ale schowaj browara, bo policja idzie. Serio mówię ci, słyszysz? Ty chowaj. Chowaj, chowaj szybko. Masz. Spoko. Nie ma problemu. To moi koledzy, jak coś. Mówię coś do niego, on ma wyjebane. I później mandat będzie płacił. Kurwa, panie wzięły ich, no mówiłem. Ja p***dolę, mówię coś, mówię coś dla gościa. Nie wiem, ile razy można powtórzyć coś, nie? Sam chciał, tak szczerze. No i gratuluję, bo nawet do pięciu stów mandatu. Nie sprzedałem się na meneli. Poszli, bo, poszły, bo zauważyły, jak ten, no sorry, debil. Rzucił, rzucił yy, browara w tył. Puszkę po browarze rzucił. Nie można śmiecić. Poczekaj, zobaczę, czy dziewczyny... No ta, będzie mandacik. No gratuluję. Maja na policjantkę. No ale... Szczerze, nie chciałbyś, żeby Maja cię spałowała? Dobra, żart. Dobra, wchodzę na patelnię i myślicie, że... Zapytam się może tej pani o bezdomnych, bo ona tutaj ma doświadczenie. Przepraszam, jakiś bezdomnych pani tu widziała?
A co pan chce?
Yy, jedzenie rozdaję.
A co pan daje?
Ale co pani to interesuje?
A ja chcę dla siebie coś.
Nie no, pani jest domna.
Chętnie, cały świat.
Już pani raz mnie wycwaniakowała. Już raz byłem i pani mi z trzy albo cztery zestawy pani dałem.
I co?
No nie wiem, i co pani z nim zrobiła?
A dala ludziom. Pan wie co, pan idzie stąd i nie chce słuchać. Jak pan rozdaje ludziom, to prawda pan musi rozdać.
No ja rozdaję, ale...
A nie, a nie bawić. Tak, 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 proszę iść. Nie zabawimся тут.
No dobra, a widzi, widziała pani bezdomnych?
Ja nie wiem. Dziękuję, szanowny pan. Idzie pan za butelkę do
Dobra, dziękuję. Tu ktoś jest? Puk, puk. O, ale ma zestaw gość. Ale nie ma tu nikogo. Przepraszam, panowie bezdomni czy nie?
No a tak.
Dobra, mamy jakieś jedzenie do rozdania.
O fajnie.
Jakieś tam dwa zestawy, jakiś kabanosik, jakaś kanapka. Dobra. A wiecie, gdzie jacyś inni bezdomni?
Eee...
Najbliżej? Na dole, dobra. O, są. Dobry. Bezdomni czy... Do, czy... Dobra, jedzenie? Rozdajemy jakieś tam zestawy. No i okej, no i, no i tak trzeba żyć, nie? No jak? My co robimy? Robimy akcję z kolegą co dwa tygodnie. Co tydzień, dwa tygodnie. Nie ma problemu, super. E, żółwik, dobra, bo ja mam brudną rękę. Żółwik. Przepraszam, pa- państwo też, czy nie? Proszę tam. Jak pani chce, to proszę, jak pan nie chce, to nie. Spoko, dzięki. <laughs> Żebym B M W jeździł, dobra, dzięki. O, na pewno B M W. Z Audi R S trzy na B M W. Proszę bardzo. Pan jeszcze chce, czy nie? Tam jakiś kabanos, yy, jakieś ciastko. Dobra, proszę. Proszę bardzo, dzięki. Jakiś kabanos, jakaś czekolada, kanapka. Dla pani też. Dobra, proszę. Nie ma problemu. <clears throat> Więcej bezdomnych niż zawsze po deszczu. Zauważyłeś? Ja myślałem, że będę musiał normalnie po metrze chodzić.
Powinieneś na centralny zobaczyć, bo tam pełno ich jest.
Dobra, zaraz idę, bo szukam właśnie yy, na centralny. Dobra, to zaraz po... A pani? Bezdomna czy dom? Dobra, super, dobra. Proszę. O.
Nie, a mogę jeszcze jedną dla chłopa?
Dla chłopa?
On
Kurde, bo mi zostały z trzy albo cztery. A który chłop to był?
y, poszedł się załatwić.
Dobra. Od kogo pani tą różę dostała?
Od kole, od, od, od znajomego. Bo miałam imieniny i mnie nie widział, a przyjechał ze Stanów i mi dał.
A, no dobra. No tak. Ze Stanów! O kurde, a skąd?
No.
A, ze Stanów.
Ze Stanów nie pamiętam nazwy.
Dobra, super, dziękuję bardzo. No nie mam, nie mam jaj, sorry. Nie mam jaj odmówić, no. Miałem nie dawać, że jak na, wiesz, na słowo, no ale no kurde, nie mam jaj, no co mam powiedzieć? Nie, nie dostajesz. I tym sposobem dwa zestawy po jednym przejściu mi zostały. I dlatego mówię, te dwa zestawy to jest za mało. Dobry. Jedzenie rozdajemy. Chętny? Nie? Nie. Pan chętny? A, no i dobra. No i widzisz. Samowystarczalni. Boję się zadać komuś pytanie, czy pani jest bezdomna. Przepraszam, bezdomni czy nie? Bo ja jedzenie roz... Jedzenie rozdajemy.
No jak? Jakiś tam kabanos, jakieś coś słodkiego. Kabanos, coś słodkiego i kanapeczka. No Akcja sponsorowano przez Kik Franio. Super, dzięki. Dzięki wielkie. Jego. Kurde, szła trzecia, musiałem uciekać, bo nie mam trzeciego zestawu. Bezdomny w Lakoście. No i co z tego? Chłopie, a wiesz, że to może być podróbka? Patrz, jaka fajna fura, nie? Kurde. Oh. Dobra, jadę zobaczyć te frytki z McDonalda. Nie wiem, o co ci chodzi. Co oni kurwa dali za frytki, że wy tylko pisze o tych frytkach w McDonaldzie. Wracam teraz do Mai i mogę w końcu posłuchać pierdolenia i narzekania. Naprawdę ja to kocham, kurde. To jest najlepsze właśnie w tym, na tym świecie, nie? Kurde, fajnie, jak wrócę do domu. I jeszcze to mówienie, dzisiaj mam okres, nie? Kurwa, jest! Jest!
Halo?
A takie mam pytanie delikatne do ciebie.
No.
Mm, akurat zajeżdżam do restauracji pod Złotymi Łukami. Może chciałabyś coś do przekąszenia?
Tak.
A, słucha.
Wiesz, że są nowości jakieś?
Jakieś specjalne zamówienie?
No. A ty co bierzesz?
Ale dzisiaj czy ogólnie?
Dzisiaj.
Ciebie na łóżku w pozycji na pies... Żartuję. Eee...
Yy, McNuggets dwadzieścia sztuk plus dwa razy średnie frytki plus dwa razy małe.
Nie, nie mów, bo pan... Sorry. Eee... Dzień dobry. <clears throat> Co tam, Majka? Kurwa, nowe frytki!
Ro... Co?
Wszystko. A ja mam pytanie, czy te Mac... Nieważne, Mac Shaker to... Sorry, frytki te takie Mac Shaker.
Tak, chciałam zamówić.
Ale czy są zwykłe frytki?
To są zwykłe frytki.
A to... Ale co, to mi inaczej wyglądają zupełnie. Yy, ja zamówiłem frytki?
Nie, nie, w ogóle nie. Przepraszam, to ja...
Nie, to ja przepraszam, że ja pani w ogóle...
Nie, można zamówić frytki.
Że ja pani naprawdę łeb zawracam tutaj, przepraszam za wrażenie, ale ja nie powinienem pani w ogóle głowy zawracać w tym momencie. Odjebło mi, przepraszam.
Nic nie dzieje, smacznego.
Życzę miłego dnia, wieczoru i ten, i...
Dzięki.
No, i mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Hej. Żartuję, no przecież ona miała z pięćdziesiąt lat. Maja!
To?
Wiozę dla ciebie jedzenie!
Kurde, no wszystko mi się wali na tym twoim kompie.
Wszystko ci się wali? Mi niestety nie. Dobra, nara. We got a Ale kurwa robiłaś na kompie, wybierałaś klapki Birkenstock Boston Suede Leather Narrow Man Faded Khaki. To niezła robota, jak to jest dla ciebie robota.